Cześć! Dzisiaj mam dla Was trochę inny vlog niż zwykle, bo będę szyć. Mam fajną kurtkę wodoszczelną, którą zresztą już kiedyś pokazałam, ale odkąd niosę naszą córeczkę na brzuchu, nie mogę jej już zapiąć. A robi się chłodniej i bardziej wietrzniej, deszczowo, więc przydałoby się zapiąć. I dlatego chcę uszyć wstawkę, która rozszerza kurtki i będzie chronić od wiatru i deszczu. Można kupić takie wstawki, ale trudno znaleźć taką pasującą do mojej kurtki zamkiem i w kolorze, który pasuje do kurtki, więc postanowiłam, że zbyt trudnie to chyba nie może być i że uszyję sama. Pomysł jest taki, żeby to był po prostu kawał materiału, z dołu węższy, z góry szerszy. Z obu stron będzie pół zamku, bo druga połowa jest na kurtce. Potem z dołu i z góry są gumki takie elastyczne, które można zaciągnąć. I jeszcze będzie kaptur. I też chcę spróbować zrobić jeszcze taki kawałek oddzielnie, który można tutaj wkleić, żeby kołnierz był trochę zamknięty, bo inaczej tam jest duża dziura między głową dziecka a moją szyją. I to będzie na rzepach też przymocowane do tego zamku. Zobaczymy, czy to wszystko zadziała, bo częściowo to mam z przykładów, po prostu podpatrzyłam, jak to mniej więcej wygląda. Ale ta górna część to sama wymyśliłam. W kapturze będzie w środku miękki polar. No i dokładnie jeszcze jakie rozmiary to będzie miało, jeszcze nie wiem, bo będę po prostu na bieżąco wszystko mierzyć. Materiały już mam przygotowane, o ile przewidziałam wszystko poprawnie. Przede wszystkim kupiłam materiał wodoszczelny. To jest zwykły taki. Jeszcze napisałam do Revolution Race, czy przypadkiem nie mają gdzieś kawałek dokładnie takiego samego materiału jak moja kurtka, bo to jest taki przyjemnie miękki materiał. No i kolor akurat byłby dobry, ale niestety piszą, że nie mają żadnych kawałków. Nie wiem. Może dlatego, że szyją w innym kraju, a ja pisałam do Szwecji, to chyba jest. Więc po prostu zamówiłam coś w bardzo podobnym kolorze. Kupiłam też mięciutki polarek do środka i do kołnierzyka, i do kaptura. Kupiłam zamek, to jest w mojej kurtce jest taki wodoszczelny zamek YKK, to jest taka marka. Tam na maszynce piszę numerek, jaki to jest numer zamku, więc mogłam dokładnie taki zamówić, tylko jest niestety w innym kolorze, bo prawie wszędzie było tylko czarne, a ja mam niebieski zamek. Mam gumkę, mam rzepę, tego wszystkiego to co jest na miarę to jest pół metra, bo to było minimum ile można było kupić w internecie, więc Zostanie mi dużo materiałów. Mam specjalną taśmę, którą można zakleić potem szwy, żeby były wodoszczelne. Mam z odzysku jakiś sznurek do kaptura tutaj dookoła, żeby zawiązać. Mam takie końcówki do tego sznurku. Mam też z odzysku z Maćka starych spodni takie coś, żeby sznurek można było zaciągać i ustawić na długość, to znaczy gumkę. I to są jeszcze do tego coś takiego. No i oczywiście mam nitki. Też to, co już mieliśmy, to nie jest dokładnie ten kolor, który potrzebny, ale zobaczymy. Chyba będzie ok. Więc mi się wydaje, że to jest wszystko, co potrzebuję. No oczywiście do tego jeszcze maszyna do szycia i nożyczki, może jakieś jeszcze rzeczy. I zobaczymy, jak wyjdzie. Muszę Was zastrzeżyć, że ja nie jestem szwaczką. Po prostu robię tak, jak umiem. Tak jak mama mnie nauczyła. Zobaczymy, to nie jest żadna instrukcja, po prostu jak kogoś to interesuje, to może oglądać, a jak nie, to nie. No to zaczęłam robić i już napotknęłam się na pierwsze trudności. Po pierwsze, chciałam robić taki kaptur, który kończy się tak bardzo szeroko na całej szerokości tutaj tej górnej części, ale to się nie da, więc musiałam zmienić ten plan. W związku z tym musiałam tutaj doszyć taki kawałek, z którego zrobię taką rurkę, przez którą, tą gumkę, którą można zaciągnąć to przywlekny. Myślałam, że to będzie kawałek materiału, który będzie jakby jedną częścią z kapturem. No ale to nie problem. Mogę doszyć kawałek i nie ma problemu, tylko jest tutaj dodatkowy szew. Zrobiłam tutaj dziurki, w których ta gumka wyjdzie i wejdzie z powrotem do środka. To się udało chyba całkiem dobrze. No i główny problem to jest na razie kaptur. Chciałam zrobić kaptur z dwóch części po prostu. Lewa część, prawa część, tutaj szew i to trzeba zakleić ten szew, żeby nie przeciekał. I tutaj ta prosta część, no to się udało. Choć to też nie jest idealne, bo się okazało, <laughs> że tego materiału nie można prasować, a tą taśmę trzeba przyprasować. Więc no, trochę się zniekształciło, ale chyba jeszcze jest wodoszczelna, tylko że tutaj chyba jakoś żelazko się przykleiło bezpośrednio do materiału i trochę zniszczyło. Ale główny problem to jest to, że tutaj to jest po prostu niemożliwe, żeby tutaj to kłaść tak płasko, przyłożyć taśmy pod coś pod spodem, żeby można było prasować. Jeszcze na to dodatkową szmatkę trzeba dać, żeby żelazko nie dotykało tego materiału. To jest po prostu niemożliwe, bo to się tak nie układa. Więc stwierdziłam, że zrobię inaczej. Zrobię taki kaptur z trzech części, czyli lewa część, prawa część i taki prosty pasek w środku. I wtedy tutaj te szwy będą dwa szwy, ale trochę mniej tak, no myślę, że łatwiej będzie to ułożyć. No to teraz mam coś takiego. Przód, tył. Zobaczymy, czy się uda do tego przykleić tę taśmę. No więc jakoś się udało to przyprasować. Nie wygląda to ładnie, ani nie jest to tak, jak powinno być, bo jakoś dotknęłam żelazkiem materiał bezpośrednio chyba w paru miejscach i podejrzewam, że w tych miejscach materiał teraz już nie jest wodoszczelny.
No ale co zrobić? Lepiej mi się nie uda. Przynajmniej na zewnątrz, zewnętrzna strona wygląda całkiem, całkiem ładnie, muszę powiedzieć. Kształt kapturu też jest ok, więc myślę, że głowa się tam zmieści i po prostu nie będziemy chodzić w lejącym deszczu z dzieckiem. W środku tutaj jeszcze będzie polar, więc też nie będzie to widoczne, ale no cóż. Skończyłam kaptur, tak wygląda. Jestem z niego całkiem zadowolona. Wygląda ładnie. Przymierzyłam i też jest dobrego rozmiaru. Nie jest za duży, ale przynajmniej można, no nie będzie zasłaniać oczy. Tak to wygląda w środku. Tylko tutaj jeszcze trzeba przyszyć do reszty. No i co? Tylko jeszcze trzeba tutaj przewlec sznurek i będzie zupełnie gotowy. Słuchajcie, zobaczcie, co się stało. Przyszyłam kaptur, przynajmniej zaczęłam. I to jest wszystko komplikowane, nie tylko ten kaptur, bo ten materiał jest, no, nie można tam szpilkami najpierw to zmocować, bo byłoby dziurki potem w materiale i nie byłoby już wodoszczelny. Więc wszystko trzeba po prostu jakoś trzymać i szyć od razu na miejscu. I to się nie udało. O ile z tej strony jeszcze to jakoś tak wygląda, no troszeczkę krzywo, ale nie najgorzej. To z tej strony <laughs> to jest po prostu masakra. Zobaczcie, tutaj taki mały kawałek zostaje, a tutaj tyle zostaje. <laughs> Bo dół kapturu po prostu też był trochę krzywy, więc to wszystko razem, no nie najgorzej, nie najlepiej wyszło. I tak się zastanawiam, czy to rozpruć i przyszyć ponownie, czy zostawić, bo jak rozpruję, to albo tą stronę, która jest za krótka, podniosę i widać będą dziurki w kapturze, który i tak już jest dziurawy, ale nie widać przynajmniej. Albo tą dłuższą stronę przyszyję niżej i cały kaptur będzie niższy, co ogólnie można zrobić, bo jeszcze głowa się zmieści chyba, tylko że tylko taki mały kawałek tutaj będzie, żeby go zawiązywać pod brodą.
Albo po prostu tak zostawię. Bo jak tak wisi, no to chyba tak aż tak bardzo nie widać. Tylko jak jest noszone. Więc jeszcze muszę się zastanowić nad tym. Zdecydowałam, że jednak trzeba to poprawić, bo po prostu musi być ładnie. I coś wymyśliłam, żeby było trochę większy, żeby był trochę większy kawałek, żeby tutaj przywiązać pod brodą. Mianowicie po prostu nie doszyłam do końca. Nie doszyłam dotąd, tylko zostawiłam tutaj kawałeczek, który może już tak do przodu iść. I na szpilki wymyśliłam coś. Można spinki do papieru używać. O, może nie zawsze to się udaje, nie w każdym miejscu, ale czasem tak. Więc teraz to wygląda tak. Moim zdaniem dużo lepiej. Przyszyłam w międzyczasie też po obu stronach już suwak i jedynie jeszcze trzeba tutaj przyprasować taśmę, żeby ten szew był wodoszczelny i wtedy ta część już jest gotowa. Można to przemierzać w kurtce i potem wymierzyć, jak dokładnie ma wyglądać tą część, która tutaj ma być jako kołnierzyk. No to miałam dwutygodniową przerwę w robocie, bo miałam chore dziecko, które cały czas chciało być na rękach i nie mogłam nic nie robić. Ale idziemy dalej. Główna część jest gotowa. Nawet już raz czy dwa razy udało mi się testować i wszystko ładnie wygląda i pasuje. Później to nagram i Wam pokażę. Natomiast teraz pracuję nad tą częścią tutaj, żeby to zamknąć, jakby padał deszcz, to wtedy fajnie tutaj coś mieć, żeby szalik czy cokolwiek tam ubranie się za bardzo nie zmoczyło. I z moich wymiarów, które wzięłam tak i tak, wynika, że to musi być mniej więcej ten kształt. Tutaj z dołu mam trochę dodatkowego, bo tam gumkę sadzę, którą można przyciągać, bo na razie Liza jest mała i po prostu mniejsza szerokość jest potrzebna. I tu przeszyję tą rzepę, którą tutaj mam. I do suwaka też przyszyję drugą część. Więc zobaczymy, uszyję, zobaczymy, czy to działa tak, jak ja mam w głowie.
Dobrze, wszystko skończone, gotowe. Będzie przymiarka i zobaczymy, czy to wszystko działa jak trzeba, pasuje jak trzeba. Pokażę jeszcze ten kawałek, to jest tył i przód. Tutaj co będzie na górze. Tu z dołu znów gumkę wsadziłam i tutaj z boku można to przeciągnąć. Zrobiłam to z boku, żeby nie przeszkadzało, jak dziecko przekłada głowę tak do piersi. Tu jest rzep i tak samo na suwaku. Więc założę nosidełko, dziecko, kurtkę i potem przymierzymy. No, więc idziemy. Tak by to wyglądało bez niczego. Widzicie, tutaj jeszcze mniej więcej się zamyka, ale tu już nie. Więc do tego mamy tą część. No, więc tak to wygląda. Tutaj z dołu nie dałam gumki, bo jak jest za szeroko, to tu w kurtce jest gumka z obu stron i można to przyciągać. Tutaj to już troszeczkę przeciągnęłam, można trochę mocniej jeszcze. Kaptur można zakładać. A teraz nie będę zawiązywać, ale to mniej więcej tak wygląda wtedy. No i teraz najciekawsza dla mnie przynajmniej część, bo tego jeszcze nie przymierzyłam. Tutaj mam miękką część rzepy, żeby się nie obcierało, jeśli nie używamy tego. Oczywiście wtedy też można suwak otworzyć dotąd i to po prostu wsadzić gdzieś tam do środka. No więc tak to wygląda ta wstawka, jakby w deszczu to przynajmniej tutaj trochę jest zamknięte. Tutaj tej części nie robiłam z taśmą, bo to nie musi być wodoszczelne. To chodzi po prostu o to, że za dużo się nie wlało. Więc myślę, że kolor jest całkiem ok, fajnie wygląda. To jeszcze muszę sama zobaczyć, czy to fajnie wygląda, czy nie, ale można tego nie nosić. Jak jest ładniejsza pogoda, to można po prostu tak tylko tę część używać. Więc jeśli kogoś to interesuje, no to dokładnych wzorów nie daję, ale można mniej więcej podrobić tak jak ja robiłam. Każdy musi u siebie mierzyć, jak to ma być dokładnie.